Doda Elektroda wyrusza na podbój Stanów. Najbardziej kontrowersyjna gwiazdka polskiego showbiznesu zagra koncert dla amerykańskiej Polonii. Wokalistkę na lotnisko odprowadził jej ukochany mąż. Zapytaliśmy więc piosenkarkę o to, czy rzeczywiście się rozchodzą.
Nie, nie, nie ma takiej możliwości.
Doda zaprzecza, ale Radka ze sobą nie zabiera. Dlaczego?
Ponieważ gra mecze, chyba że znajdziesz jakiś równie dobry substytut, to wtedy ze mną pojedzie.
Jednak znajomi piosenkarki twierdzą, że powód rozłąki jest inny. Ponoć Doda chce odpocząć od Radka. Ten jednak wydaje się zrozpaczony.
Będzie ciężko, ale jakoś sobie poradzimy.
Ba, już nawet w momencie, kiedy wsiądę do samolotu, będę tęsknić. Już dzisiaj rano tęskniłam.
Jak widać, plotki o rzekomym rozstaniu okazały się nieprawdziwe. Miłość rozkwita. A jak para poradzi sobie z tak długą rozłąką?
Kupimy sobie ten internet z kamerą.
Tak.
I będziemy sobie rozmawiali.
Tak, skarbie.
No.
Ale czy Doda nie boi się zostawić ukochanego samego? Bo jak widać, chętnych do zaopiekowania się Majdanem nie brakuje. No i jesteśmy po przerwie i nie mamy złota, Marta.
Jesteśmy. No niestety, ja bardzo ubolewam nad tym, bo liczyłam, trzymałam wszystko Zuzi <laughs> domu, nawet tutaj ten tablet, tak łapkami, ale nie udało się.
No ja tak średnio. No ale 3-0 gładko przegrali, jest srebro, więc myślę, że tak i tak jest dobrze. A my w naszym studio mamy nowych gości, którzy są, że tak powiem, związani z tym nowym tematem. Nowym tematem jest Doda i Radek, czyli jedna z najbardziej, kolejna, że tak powiem, najbardziej znana para.
Gorąca para.
Naszym gościem jest Marcin Dziedzic z Super Expressu, pani Ewa Żeromska, psycholog i również seksuolog oraz fanka Dody Klaudia Lubczyk.
Witam, dzień dobry.
Lubczuk, przepraszam. Klaudia, co jest takiego wyjątkowego w Dodzie, że tak bardzo się nią interesujesz?
No, według mnie to, że no, dąży do celu, no, od najmłodszych lat jakby, tak.
Czyli też chciałabyś być taka jak Doda?
Tak.
Też potrafisz śpiewać? Czy będziesz próbowała coś w tą stronę robić?
No, trochę potrafię, ale czy będę robić, to nie wiem.
Ale Doda jest taka trochę, nie jest taką grzeczną osobą i miłą dla wszystkich, tylko potrafi też tak czasami dopiec. Czy ty też taka jesteś?
<laughs> Czasami tak.
Czasami tak.
Ale to imponuje ci właśnie to u Dody, że jest taka bezpośrednia.
Tak.
Mhm.